Kolejnym punktem na liście zakupów jest zadaszenie.
Puk, puk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szukamy zadaszenia. Bardzo prostego, minimalistycznego, tylko dosyć będzie skomplikowane, bo będzie w kształcie litery L.
Rozumiem.
Z tym, że jedno, jedno zadaszenie będzie musiało być przyczepiane do ściany, bo nie możemy mieć w oknach nóg, bo tam jest ogromne okno.
Okej. Rozumiem. To tutaj proponuję zadaszenie, które możemy do rozpiętości siedmiu metrów postawić na dwóch nogach podporowych.
Ile my tam mamy? Pamiętasz?
pięć sześćdziesiąt chyba.
To się mieścimy.
No to świetnie, mamy duży zapas.
Mhm. Okej, czyli mamy w jedną stronę i w drugą stronę po prostu stanie nam drugie zadaszenie na czterech nogach.
Już na czterech nogach.
Tak, połączymy je modułowo oczywiście, czyli wiemy, że mamy pięć sześćdziesiąt. System generuje nam model trzy D, który my możemy obracać. I proszę, spójrzcie, co nam się powstało.
No i nawet podłogę taką jak mamy.
Tak. Mam ten model na zewnątrz. Zapraszam.
No chyba lepiej będzie go obejrzeć na zewnątrz na żywo niż w komputerze.
Pergola bioklimatyczna. A o co chodzi w wyrazie bioklimatyczna? Z dachem z paneli aluminiowych, które się obracają. W taki sposób.
Czyli to jest typ dachu, który y, tylko obracamy to, ale nam się nie składa całkowicie, tylko jest ten ruch y, tych lamelek.
Tylko albo aż obracamy. Mamy tutaj do wyboru zakres sto trzydzieści pięć stopni.
I to jest też przeciwdeszczowy dach.
Po złożeniu do pozycji, w której teraz się znajduje, będzie absolutnie szczelny.
A jeszcze a propos oświetlenia, bo tu są y, lampki te punktowe, ale jeszcze jest ten kolorowy L E D.
Tak, w tym modelu mamy dwa rodzaje oświetlenia do wyboru, albo oświetlenie zintegrowane w lamelach, ewentualnie możemy zrobić oświetlenie listwowe po obrysie zewnętrznym pergoli.
Ale tu też można montować boczki.
I lato możesz mieć.
Tak, możemy montować boczki, możemy robić przeszklenia przesuwne, możemy robić przesuwne szatersy, albo możemy robić, proszę spójrzcie na tą ścianę tutaj, możemy robić rolety sterowane automatycznie.
Czyli wszystkie przeszklenia.
W tej opcji mamy wszystkie trzy możliwe zabudowy boczne, które oferujemy.
To już jest taki dach premium. Okej, to jest wszystko super, ale do naszego ogrodu potrzebne są dwa e, dachy bez e, boków, ale w kolorze takim, który widziałyśmy obok.
Bo nam, mamy tam ściany wyskładane piaskowcem i on się idealnie wpasowuje.
Nie ma z tym żadnego problemu. Oczywiście jesteśmy w stanie tutaj zrobić każdy kolor oraz kolory metaliczne. Jeszcze jeden gadżet, którego akurat tutaj nie ma, a bardzo chciałbym Wam go pokazać. Dla lubiących ciepło posiadamy promienniki ciepła. Chodźcie, zobaczymy, zapraszam. Spójrzcie, to ten promiennik, o którym rozmawialiśmy. Możecie przyłożyć dłoń i zobaczyć, jak odczuwalne jest natychmiastowe ciepło.
Że on tylko...
Ojej, faktycznie.
Tak.
Nie trzeba tego włączać wcześniej, żeby nagrzać pomieszczenie, tylko po prostu pyk, jak wchodzimy.
W chwili wejścia.
Tak.
Bardzo ekologiczne podejście do tematu.
I ekonomiczne, bo dzięki temu nie musimy utrzymywać stałej temperatury i automatycznie redukujemy koszty ogrzewania.
Tutaj jest raj zadaszeń, trudno się zdecydować.
Ale my na szczęście podjęłyśmy decyzję i wybrałyśmy piękne zadaszenie w pięknym kolorze.
I teraz patrzcie, wszystkie te strefy schowałyśmy pod zadaszeniem. Ten ogród jest bardzo nasłoneczniony. Patrzcie, tu przepiękny jest rysunek tego cienia, ale Ola, nie ukrywamy, że jest gorąco, jak się siedzi, prawda?
No jest ciepło.
Zrobimy nam, Ola, e, e, trochę lepiej, trochę cienia, żeby nam było chłodniej i zobaczcie, jaka będzie zmiana.
Trochę cienia.
Patrzcie.
Ja już czuję. Ja nie wiem, czy wy to czujecie, ale ja czuję.
Widzicie?
Jest lepiej.
Tak? Jest cień?
Jest cień.
Zdecydowanie. Zadaszenie oczywiście szyte na miarę. Dokładnie pod ten ogród zaprojektowane i zbudowane w wyjątkowym kolorze.
Piaskowy beż.
Tak, bo tutaj zobaczcie, wszystko dobrałyśmy. Tutaj mamy płot w tym odcieniu, właśnie zadaszenie i to wszystko było też dobierane do tego piaskowca, żeby wszystko tworzyło piękną całość.
Ważne jest to, że zamknięty dach odbija promienie słoneczne i dzięki temu wewnątrz ta przestrzeń się nie nagrzewa. Jest tu naprawdę chłodno.
Tak, jest bardzo przyjemnie. Tutaj mamy cień, tam mamy jeszcze słońce, możemy tam też zrobić cień. Dodatkowo to zadaszenie wyposażone jest w lampki, w oświetlenie.
Ilość, liczbę lampek każdy dobiera sobie indywidualnie.
Dokładnie.
Można dobrać ich aż tyle, żeby ta przestrzeń była naprawdę na bardzo, bardzo doświetlona, ale nam nie o to chodziło. Chodziło o to, żeby było tutaj dosyć dyskretne oświetlenie, ale jednak e, takie, przy którym dałoby się zjeść.
Bo wiecie, przy takim delikatnym oświetleniu, bardzo nastrojowym, zupełnie inaczej się siedzi.
A co najważniejsze, pamiętajcie, żeby barwa światła w całym ogrodzie była spójna.
Tak, ale wpuśćmy trochę światła naturalnego do naszego ogrodu. O.
Oprócz słońca to zadaszenie chroni nas też przed deszczem, tym mniejszym i tym naprawdę ulewnym. A cała woda odprowadzana jest rynnami, które są ukryte w nogach. Czyli nie będzie nam zalewało przestrzeni tarasowej.
Dodatkowo to zadaszenie wyposażone jest w czujnik deszczu. Czyli jak wyjdziemy w tak słoneczny dzień z ogrodu, z domu i zostawimy otwarte lamele i zacznie nagle padać deszcz, to czujnik zadziała i automatycznie lamele się zamkną.
Czyli nic nam nie zmoknie.
Dokładnie.
Oprócz deszczu chronieni jesteśmy też przed śniegiem. I to naprawdę może dźwignąć duże kilogramy tego śniegu. Nie powiem wam dokładnie ile. Ale jeżeli spadnie śnieg, to macie pewność, że to zadaszenie na was nie spadnie.
Nie musicie się o to martwić.